Hej, witajcie w drugim odcinku z Movie Star Planet. Natalia z Kalambur. Tak, zaczynamy grę.
Słodziaków nie trzeba dostosować.
Wchodzimy w pierwsze lepsze i chcę rysować.
Ona nie ma cukru. Zdrowie dziecka.
15. A to nie, to my się tak bawimy, nie, to nie, to taka wolę. Chcę rysować. I widzicie czwarta. Dobra, zgadujemy. Do ilu gramy? Do 500. Aha, to się niedługo ta gra skończy. Aha. Aha! Ach. To jest dobry moment, żeby mnie zasubować.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek
Kropla? To jest to, jak to spada. Nie kometa chyba. Nie, nie wiem już, co to jest.
Wiem, że mogę im zaufać. Kilka miesięcy temu rozpoczęła się moja najpiękniejsza podróż życia. Zostałam mamą. Przy pierwszym dziecku każda decyzja jest ważna, dlatego kiedy po raz pierwszy zaczynam lać maleństwo antybiotyków, zaufałam doświadczeniu mojej najlepszej przyjaciółki.
No nie wiem.
Poleciła mi suplement diety Acidolac Baby Krople, bo wzmacniają florę bakteryjną, którą niszczą antybiotyki.
Napisz. Od F? Farba?
Mam je zawsze pod ręką. Acidolac Baby troszczy się o brzuszek twojego maleństwa, nie tylko podczas antybiotykoterapii.
Fasolka?
Activia jogurt naturalny to zdrowa przekąska stworzona przez ekspertów.
Co to jest?
Activia jest polecana w codziennej diecie lub wsparcie dla zdrowego trawienia przez Polskie Towarzystwo Dietetyczne.
Fiołek? Ładny kwiatek, ale...
Nauka odbiera ci siły. Działaj kompleksowo.
Fi... Od fi. Fi. Fi.
Wygląda na to, że odkryli prosty i smaczny sposób, który pomoże im obniżyć poziom cholesterolu.
Fi.
Nestle Cheerios Oats.
<laughs>
Płatki z pełnoziarnistego owsa, które pomagają obniżyć cholesterol oraz kółeczka Cheerios każdą porcją.
Fi. Nawet z błędem.
Pycha! Nestle Cheerios Oats. Teraz także z żurawiną. Bycie mamą. Niby zwykła rzecz, ale nie można się na to przygotować. Nie ma instrukcji obsługi.
Nie no, XD po prostu.
Każdy je ma. Jednak wszystkiego musisz nauczyć się sama, a gdy potrzebny jest antybiotyk.
XD. Co to jest? Figa z makiem. No kurczę.
Mamy i lekarze najczęściej polecają suplement firmy Bayer.
Dobrze, rysuję Nobek 2, 2, 22.
Zawiera on najlepiej przebadany szczep bakterii LBGG, przy antybiotykoterapii.
Dobrze. Przepraszam, że tak mało nagrywam odcinków z tych filmów, ale to nie jest seria i to będzie 2 razy w tygodniu, raz.
Dla chorych na nowotwory
A więc nie zakładajcie, może w przyszłości zrobię z tego kiedyś serię i będzie pisać, ale wątpię.
dawcą szpiku, bo możesz Możesz, masz to w genach.
Aha.
Przed wami naprawdę bardzo, bardzo duża zmiana. Ja nawet nie wiem, czy
Chyba napisałem z błędem.
I tańczę zaczynają zależeć
No czemu?
Tak naprawdę to zależy
O, ja znam. Aha.
Wstydzę się swojego ciała. Tragedia. Przewrócenie. I to mnie poniżano, wyzywano. Chciałabym wreszcie wyglądać jak normalna kobieta.
To takie <laughs> będzie. Nie wiem, jak to narysować. I serdecznie pozdrawiam jeszcze Nikodema. I Faustynę.
Dziś o 21:55 w TVN. Zło to nie tylko senny koszmar. Czasem przybiera realną postać. Voldemort planuje odbudować swoją armię. Chodzi o coś jeszcze. O coś, czego nie dostał ostatnim razem. Lepiej się na to przygotować.
Nie. Nie wiedzą, czekajcie.
Czarny Pan nie da ci odpocząć.
O, finish! Ktoś zgadnął. <sighs> Ja jestem ostatnia. Brawo ja! Jeśli nic nie malujesz, to możesz teraz dać suba. No czemu musiałeś coś namalować? Dobra, teraz daj suba, lajka, zakomentuj i możesz oglądać dalej.
Sponsorem programu
Chini!
jest magnezem i witaminami.
Kto kiedyś ten zupkę chińską jadł? Pozdrawiam. To na pewno będzie blowek. A, ten telewizor!
Wyśmiewa nauczyciela, a nie swojego ojca.
Teraz oglądam szkołę.
Koledzy już teraz mówią do niego prezes.
No.
Maluje na szkolnej ścianie zaproszenie na imprezę. Dyrektor po raz kolejny wzywa jego rodziców.
Już włączyłam! Wieszak na... Czekaj, bo... Co to jest? Co to jest? Ale co jak napiszę sobie, to będzie blisko? Co jest to? Suszarka?
Aha, ktoś wygrał. Aha, czyli dalej mam szansę na wygranie. Koniec, koniec, koniec. Wyżej, że gościunie. Gościunie. Pozdrawiam cię serdecznie, gościune. Nie wiem, jak się to pisze. Ja nie mogę. Ja chcę rysować. O, to jest dobry moment zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. I o, ktoś zrezygnował. I jedziemy z kolejnymi odcinkami. Możecie teraz napisać w komentarzu, jakie by jeszcze chcieliście filmiki. Oprócz Minecrafta nie, Minecrafta nie, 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 nie. Mogę na przykład z RoboBlast Planet, różne. Aha, jestem sama. I teraz jestem operatorem stołu. A to tak, to nie chcę grać. I możecie napisać... Wszyscy mają 0, akurat się zaczęło. No i możecie napisać, jakie mamy jeszcze inne gry grać. I wtedy, gdy tam przejrzę wasze komentarze, zobaczę na przykład, nie wiem, dajmy, że nie wiem, jakąś grę, tam nie wiem jaką już. I pomyślę, a to jak skończę kalambury, albo też będę ją nagrywać jednocześnie. Nie, mój Star Planet to będzie w ogóle główne, a więc... A jak on ma 50? Aha, okej. Toster! Nie? To grzanki. I... Źle. Co to jest? Kuchnia. A może to jest ten moment? Ja miałem już napisać zupka chińska. Pozdrawiam pierwszego Pandzio 05. No. To ja już to będzie powoli kończyć. A więc spodziewam się, wiecie, niedużo tych odcineczków, to jest jak to jest drugi, to tak do 10, 9, tak zrobię. No może jeszcze mi się, no coś tam będzie troszkę tych odcinków, ale nie zamierzam robić z tego serii jakiejś. Może Cleverbota.
Ognisko. Nie. Dobra. Nie wiem. Dobrze, ja wychodzę. A więc dzięki za oglądanie. Nazywam się Natalia Bodzek, a więc możesz mnie